Maciek Oswald, cześć, dzień dobry. Dzisiaj zrobimy wielkie halo w podcaście Fundacji Zaawansowanych Technologii Halo Nauka, a wszystko z powodu pokolenia Z. Porozmawiam o tym z Dawidem Hamerą. W korposlangu to byłby pewnie młody, zdolny i dynamiczny. Rocznik 2000 kończy właśnie roczną przerwę po maturze. To głos pokolenia Z na temat edukacji i sensu uczenia się. Oto Hamera, Dawid Hamera.
Słuchacie podcastu Halo Nauka. Młodzi naukowcy, nowe technologie i innowacyjna edukacja w jednym miejscu.
Wylądowałem w systemie innym trochę, ponieważ 2 lata ostatnie liceum uczyłem się w klasie z maturą międzynarodową i zobaczyłem różnicę, <laughs> powiem w ten sposób. I chodzi o to, że ta różnica spowodowała, że zacząłem rozumieć, dlaczego tak wiele osób w moim wieku no, czuje, że ten system, który mamy, jest kompletnie nieadekwatny rzeczywistości, która się znajduje, do realiów później rynku pracy, do tego, czego się od nas oczekuje na studiach, czy od pracodawców i tym podobne. No i zacząłem w tym nurcie troszeczkę się rozwijać. Prowadzę zajęcia, wykłady, czasami właśnie jakieś rozmowy z ludźmi szeroko pojętymi starszymi, którzy mają problem ze zrozumieniem naszego pokolenia, pokolenia Z, czyli tego pokolenia urodzonego po 95 roku, ponieważ okazuje się, że zmiana i różnice są na tyle duże, że wręcz jest potrzeba na tego typu zajęcia, jest potrzeba na tą rozmowę, ponieważ zarówno internet, jak i mnóstwo innych rzeczy nas mocno zmieniły. No i szkoła też ma w tym swój udział, ponieważ kompletnie nie nadąża za obecną rzeczywistością i gdzieś staram się tą różnicę pomiędzy tym, co jest teraz, a tym, co niestety dostajemy w gratisie od naszego systemu, od rzeczywistości wokół nas, gdzieś to łączyć pomiędzy osobami dorosłymi, które no, mają problem z tym, żeby nas zrozumieć jako młodych ludzi. No i też w drugą stronę, niejednokrotnie my nie do końca rozumiemy w ogóle, dlaczego niektóre rzeczy wyglądają tak, jak wyglądają, dlaczego dorośli ludzie uważają tak, a nie inaczej, bo później w szczegóły się na pewno zagłębimy. No ale tak ogólnie to po prostu łączę pokolenia.
Była kiedyś taka reklama, że pewien producent telefonów komórkowych miał łączyć ludzi. Wyczuwam tutaj pewną inspirację. Mnie zastanawia, czy jest coś takiego, czego żałujesz?
No nie,
No bo cały czas wybiegasz cały czas w przyszłość i mówisz o tym, co trzeba by było zmienić, jak funkcjonować, żeby było lepiej, tak jak trochę byś miał receptę na to, co w przyszłości może być lepsze.
co masz na myśli? W sensie odnośnie
A czy kiedy patrzysz za siebie, to jest coś, czego żałujesz?
Jest a przede wszystkim to, jak ogromną presję na siebie narzucałem, bo No, wylądowałem w takiej klasie i w takiej szkole i wcześniej też trenowałem dużo sportu, piłkę wodną trenowałem, gdzie osiągano całkiem niemałe wyniki, w nauce również, i oczywiście ta działalność społeczna, tego się strasznie dużo zrobiło. W pewnym momencie, chcąc gdzieś gonić, jakby goniąc za tym króliczkiem, którego nie do końca w stanie byłem określić, po prostu najzwyczajniej w świecie zagubiłem samego siebie i tego żałuję rzeczywiście, bo przez to stałem się troszeczkę inną osobą niż jestem w rzeczywistości, trochę takim tworem wykreowanym przez presję środowiska, rodziców, moją własną samą później już. No i ten twór tak naprawdę rozbroiłem dopiero w tym roku, kiedy po prostu dałem sobie najzwyczajniej w świecie odsapnąć. I jeśli miałbym wymieniać, czego żałuję, to po prostu tego, że za dużo od siebie chciałem.
A czy myślisz, że to jest problem twoim zdaniem pokolenia, które reprezentujesz, ludzi urodzonych po 2000 roku?
Wiesz co, myślę, że w dużym stopniu niestety tak, z tego względu, że no, mamy ogromną ilość miejsc i sposobów na porównywanie się. Jeżeli no kiedyś powiedzmy, że żyliśmy w małej jakiejś społeczności związanej z naszym na przykład miastem, to naszym największym autorytetem był nasz tata czy mama, którzy osiągnęli sukces, bo na przykład są wysoko wykształceni, mają dobrą pracę. Teraz, żeby się wyróżniać, żeby czuć się wyjątkowy, mamy Instagrama, mamy Facebooka, mamy znajomych, którzy wszystko sprawdzają, się interesują tym, co my robimy. Mamy też rodzinę, która no, niestety z tego, co się wydaje i mówi, no, szczególnie pokolenie, jakby, które żyło i funkcjonowało w latach jeszcze za komuny, no, ma dużą presję, dużo oczekiwania wobec nas, ponieważ nam tak łatwo, mamy niby tyle tych możliwości i w ogóle, co nie do końca jest prawdą. Okazuje się, że w momencie, kiedy mam taki ogromny wybór, to niejednokrotnie to ludzi przytłacza i później wciskają się na siłę w robienie ogromnej ilości rzeczy tylko po to, żeby no, kogoś zaspokoić, niekoniecznie siebie. No tutaj jest problem tego typu jeszcze finansowy. Kiedyś taki fajny cytat słyszałem, że kiedyś po prostu za czasów komuny robiło się no, to, co człowiek chciał, no bo raczej była marna szansa, że osiągnie ktoś więcej <laughs> od drugiej strony. A no, w dzisiejszej rzeczywistości takiej gospodarki, no, gdzie no, żyjemy w globalnym świecie, no, niejednokrotnie już studia nawet nie wystarczają. Więc no, ta presja, żeby się wyróżniać, uważam, że jest bardzo duża i niestety wiele osób sobie nie do końca z tym radzi.
A może to jest brak umiejętności, może to jest brak pewnej dojrzałości życiowej, pewnego obycia z życiem, takiej umiejętności wzięcia życia za rogi i poprowadzenia tego jakoś. Może to w tę stronę trzeba byłoby rozpatrywać. Nie, że to świat jest zły, a nie my, a może to problem jest w nas.
Znaczy, wiesz co, powiem ci w ten sposób, że zgodziłbym się, gdybyśmy rozmawiali o ludziach, którzy są w pełni dojrzali, którzy są ukształtowani i którzy mają lat 25, narzekają, jak to jest świat zły. A no to wtedy to bym się zastanawiał.
No ale ty masz 20 lat, to jest niewiele mniej.
Tak, znaczy no, chodzi mi o taki no, przysłowiowy 25-30. A uznajmy to jeszcze uznaję się za młode. <laughs> Ale chodzi mi o to, że w momencie, kiedy kształtujemy się i że ta presja, nie, to nie jest moment po liceum czy na studiach, to jest w trakcie już, no, ja byłem jeszcze w gimnazjum, tak? Już od samego momentu, kiedy zaczynamy funkcjonować w szeroko pojętych mediach społecznościowych, zaczynamy widywać i patrzeć na pewnego rodzaju wzorce. No i nie unikniemy ich. No jakby ta presja, uważam, że jest od początku i problem z nią jest niestety tego typu, że młody człowiek w wieku 16, 17, 15 lat nie jest w stanie, no nie ma możliwości, albo jest bardzo rzadkie to, żeby był w stanie w pełni sobie z tym poradzić, z tego względu, że po prostu jest po pierwsze nieukształtowany jeszcze do końca, co oznacza, że nie ma odpowiednich mechanizmów, żeby sobie z tym radzić, żeby znać swoją pełną wartość, dalej siebie poszukuje, tu jest jakaś wskazówka, że to powinno być tak, to powinno być inaczej, próbuje różne rzeczy. Trudno naprawdę, uważam, się w takim wieku połapać. Z tego względu wiele osób decyduje się na tą ścieżkę, którą prezentują czy rodzice, czy szkoła, czy social media.
Przyjrzyjmy się szkole w takim razie twoim okiem. Co byś zmienił? Tak w żołnierskich słowach.
Sposób kształcenia nauczycieli, to bym zmienił i też aspekt związany z wynagrodzeniami. Program, struktura, te wszystkie inne rzeczy, oczywiście można ją nowocześnić i bardzo bym chciał, niemniej jednak to jest sprawa drugorzędna, uważam. Pierwszorzędna to są ludzie, bo ludzie tą szkołę tworzą. Program mam na myśli dwie konkretne rzeczy, czyli trochę taki ścisk programowy, ilość materiału. Uważam, że trochę nierozsądnym jest uczenie się tak ogromnej ilości materiałów w czasach, w których to nie wiedza jakby gwarantuje sukces, a umiejętność jej wykorzystania. Możemy w każdej chwili się czegoś dowiedzieć. Uważam, że młodym ludziom o wiele bardziej brakuje umiejętności szeroko pojętych, miękkich, no, które by umożliwiły gdzieś tam elastyczne obracanie się w dzisiejszej rzeczywistości. Skupiamy się na kompletnie, niestety, no, bezużytecznej wiedzy, no, która nam w życiu się za wiele nie przyda.
Jak w takim razie tę utopijną wizję szkoły dopasować do dość wymagającego pokolenia Z, grona indywidualistów?
Ale to wizja szkoły, ponieważ takie systemy edukacji funkcjonują na świecie. Jednym z nich to jest przede wszystkim fiński system edukacji, w którym to nauczyciel jest jeden z najbardziej szanowanych zawodów w społeczeństwie. Po drugie, programy nauczania są dostosowane do jakby tak naprawdę lokalnych dystryktów, tak jak na przykład mamy województwa, no to powiedzmy, że w Finlandii to województwo ustalają swój własny program nauczania, nauczyciel ma dowolność w sposobie jego realizacji, nie ma ogromnej presji, o wiele więcej ma możliwości i te przedmioty są no, zdecydowanie bardziej nowoczesne, co przekłada się <laughs> równoznacznie też na wyniki Finów w szkołach i późniejsze ich zadowolenie z życia. A więc no, uważam, że to nie jest utopia, to jest jak najbardziej realne, a tylko u nas w Polsce właśnie się to przyjęło, że to jest utopia, że szkoła to musi być zamordyzm, że w szkole to musi być tablica, musi być 30 osób w klasie, musi być zła pani, która wstawia złe oceny. To nie musi tak wyglądać. Są przykłady na świecie krajów, które sobie zdają z tym radę bardzo dobrze. I myślę, że trochę woli i trochę wyjścia z tego naszego kokonu polskiego, zobaczenia, co się dzieje naokoło, wyciągnięcia wniosków, moglibyśmy mieć naprawdę, naprawdę coś nowego, coś fajnego.
Czy mental ludzi jest na to gotowy, tak kolokwialnie mówiąc, na pewnego rodzaju rewolucję, na pewnego rodzaju zmianę?
Mhm.
Bo przecież jeszcze trochę czasu musi upłynąć, zanim pokolenie Z zacznie uczyć innych.
To prawda. Niemniej jednak już nawet niekoniecznie w naszym pokoleniu, ale i w pokoleniu starszym, milenialsach, no już ten pogląd jest inny na szkołę, ponieważ okazało się, że te obecnie funkcjonujące schematy nauczania nie sprawdzają się w rzeczywistości, w dynamicznej rzeczywistości i jakby no, nasze potrzeby są troszeczkę teraz inne. I uważam, że no, jest bardzo mnóstwo inicjatyw, czy budząca się szkoła, czy rozwijające się szkoły Montessori, no jest mnóstwo rzeczy w Polsce, które się dzieją. Explory chociażby, kongres w ogóle też jest przykładem tego, bo to jest też miejsce, w którym właśnie nauczyciele w wieku niejednokrotnie takim starszym spotykają się, dzielą się ze swoimi doświadczeniami z takiej nauczania troszeczkę nieszablonowego. I uważam, że to się już dzieje. To nie jest tak, że to szkoła polska nie jest na to gotowa, to się już dzieje i tutaj niestety uważam, że problem jest jeszcze ze zmianą systemową, bo to musi być według mnie pogodzone, muszą być dwa aspekty. Czyli zmiana systemowa musi pójść razem z taką pracą u podstaw, no bo oczywiście możemy z pięknej ustawę napisać, jak to nie będzie fantastycznie, wziąć wzorce z Finlandii i tak dalej i czary mary hokus pokus, no i że liczyć na to, że zadziała. Tak nie będzie. Na pewno to będzie proces, ale uważam, że ogólnie coraz więcej osób dostrzega wady polskiej szkoły i coraz więcej nauczycieli jest tak zwanych obudzonych.
To dlaczego w takim razie tak mało młodych garnie się do zawodu? Dlaczego tak mało młodych decyduje się na to, żeby zostać nauczycielami? Gdzieś czytałem dzisiaj, że średnia wieku wśród nauczycieli to jest 60 lat.
Mhm.
To chyba nie jest za młodo.
No, nie jest to za młodo i nie jest to niestety dobrze. Nie ze względu na to, że starsze osoby źle uczą, tylko ze względu na to, że można nauczycieli zabraknąć. I problem jest tego typu, że młodzi ludzie też muszą patrzeć w dzisiejszym świecie i patrzą na względy finansowe.
A czy to nie jest też tak, że nie tylko zarobki nie są kuszące? Że ta szkoła młodym okiem powinna trochę inaczej, po prostu ogólnie rzecz ujmując to, o czym rozmawiamy, inaczej wyglądać?
Tylko że musi być też możliwość i dopuszczenie młodych ludzi, czy osób, które by chciały w tej szkole uczestniczyć, do debaty.
To jaka jest szkoła marzeń według ciebie?
Szkoła marzeń dla mnie to jest taka szkoła, do której człowiek chce chodzić i do której człowiek się nie boi. To jest taka szkoła, w której oceny nie są po to, żeby karcić, dzielić, standaryzować, tylko po to, żeby gdzieś tam rosnąć. Uważam, że brakuje w tym wszystkim takiego aspektu człowieczeństwa. W momencie, kiedy mamy dużo zajęć, dużo zadań domowych, non-stop uczenia się ogromnej ilości materiału, brakuje w tym tej interakcji z ludźmi. Uważam, że to przede wszystkim takich konkretnych już rzeczy. Na pewno Szkoła Marzeń to mniejsze klasy. Ponieważ doświadczyłem mniejszych klas, gdyż w systemie matury międzynarodowej klasy maksymalnie są po 12 osób grupy i w tym momencie jest to nieporównywalnie większa jakość nauki względem klas po 30 osób. 30 osób to jest po prostu najzwyczajniej w świecie za dużo. Po drugie, no oczywiście Szkoła Marzeń miałaby nauczycieli, którzy chcą w niej pracować, którzy zarabiają godne pieniądze, którzy są dumni z tego, że są nauczycielami i nie wstydzą się tego powiedzieć przy znajomych. Szkoła Marzeń to też miejsce, w którym uczy się rzeczy zgodnych z potrzebami obecnego świata. Świata, który jest globalny, świata, który ma dostęp do internetu, który się zmienia bardzo szybko. Połowę zawodów w przyszłości, jak podaje tam Deloitte na przykład, jeszcze nie wymyślono. <laughs> Więc no, my musimy umieć kompletnie inny zestaw umiejętności niż nasi rodzice. Szkoła Marzeń to też miejsce, które nas nie obciąża aż tak bardzo ilością różnego rodzaju zadań domowych. Okazało się, że w Finlandii, jak zniesiono zadania domowe, uczniowie zaczęli się uczyć lepiej, mieli lepsze wyniki. I też to jest taka szkoła, która pozwala nam jako uczniom rozwijać siebie w kontekście takim, że jeżeli ktoś chce rozwijać się artystycznie, to ma do tego przestrzeń, jeżeli ktoś coś chce być związany z muzyką, z jakimiś tam językami i dalej, to żeby miał ku temu możliwości, żeby to nie było w żaden sposób stygmatyzowane i żeby nie musiał w takim wypadku uczyć się rzeczy, których po prostu nie chce, żeby ta standaryzacja nie była tak bardzo powszechna. No i jeszcze myślę, że takich innych przykładów to też uważam, że Szkoła Marzeń to taka, której się nie dzieli uczniów ze względów na wiek, ponieważ prawda jest taka, że no, każdy z nas rozwija się w innym tempie. I uważam, że no niestety jest aspekt taki dzielenia fabrycznego trochę uczniów na roczniki, jak produkty i dzwonki co 45 minut tak samo. No, człowiek się tak, mózg się tak nie funkcjonuje. <laughs> Mózg się uczy wtedy, kiedy czuje ku temu nastrój, kiedy nie jest w stresie. Jeżeli w naszym organizmie jest kortyzol, to się boimy, to niczego się nie nauczymy, zostaniemy zmuszeni do tego, to nam wypadnie po chwili. Więc no, jest dużo rzeczy, ale myślę, że z takich, które mógłbym wymienić na teraz, to powiedziałem wszystkie.
Ja bym to wszystko zebrał do jednego słowa. Asertywny wobec życia. Potrafi podjąć decyzję, potrafi wybrać, no ale przecież rozmawialiśmy o tym, że często wasze pokolenie jest przytłoczone. No to jak jest w końcu?
Znaczy wiesz, no, prawda jest taka, że jest przytłoczone, bo jest takie zjawisko, które nazywa się tyranią wyboru.
A jak idziesz do restauracji i masz 50 pozycji w menu, to czujesz się komfortowo? Raczej nie. Nikt się nie czuje komfortowo w takiej sytuacji. I uważam, że to tam też powinna kłaść szkoła nacisk to na to, żeby spojrzeć na każdego z nas trochę bardziej ludzko, żeby zrozumieć dylematy, przed którymi stoimy i nam po prostu pomóc przy tym wyborze. Bo to nie jest łatwy wybór, uważam. W momencie, kiedy możemy robić wszystko i nic. To się tak wydaje, że to jest aroganckie, co mówię i tak dalej. No nie, to nie jest aroganckie, to jest naprawdę trudne, ponieważ człowiek ma wizję, że wybierze źle i to go strasznie stresuje, deprywuje i nie jest w stanie podjąć żadnej decyzji. Uważam, że to jest kwestia tej empatii i tego zrozumienia, która powinna być na pierwszym miejscu, czego teraz nie ma. I myślę, że jakby to się pojawiło, to wsparcie od szkół w tym kierunku, takim bardziej emocjonalnym, myślę, że wszystkim nam byłoby łatwiej.
Halo Nauka. Młodzi naukowcy, nowe technologie i innowacyjna edukacja w jednym miejscu.